Szczęść Boże, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tyle wystarczyło to, że Maryja weszła do domu Elżbiety i pozdrowiła ją, aby wzbudzić w niej wielką radość, aby obudzić w niej dziecko. I to jest taki przykład na to, że w chrześcijaństwie, w naszym podążaniu za Jezusem nie trzeba wielkich słów, nie trzeba wielkich gestów, ale należy zacząć od takich prostych gestów życzliwości, miłości, że to już może sprawić, że będziemy świadkami Pana Jezusa i że obudzimy w innych radość, życzliwość, miłość. A chyba właśnie o to chodzi w świecie i też o to chodzi w tych świętach Bożego Narodzenia, do których się przygotowujemy, aby świat dzięki nim, dzięki temu, że jako chrześcijanie przeżywamy przyjście Pana Jezusa, stał się odrobinę lepszym, radośniejszym miejscem. Więc życzę Wam tego, abyście, tak jak Maryja, przez życzliwość wobec innych ludzi siali radość, siali szczęście w sercach swoich sióstr i braci. Szczęść Boże.